Widzicie to co ja? To co tutaj w ogóle... My jesteśmy na jakiejś widokówce teraz, czy, czy gdzie? Wow. Ale czad.
Ło, jakie góry.
Fajnie by było, jakby nic nie jechało z naprzeciwka.
Jedziemy w stronę Maski. Przejechaliśmy przez jakąś gigantyczną górę. Same serpentyny. Tam już widać maskę.
Patrzcie to jak pięknie. Zobaczcie jak pięknie.
Będziemy tam za dwa kilometry, ale tutaj to są takie góry, takie serpentyny.
O. Fotka?
Tu pięknie widać. I zaś serpentyna.
Wow.
I następne serpentyny przed nami. A tutaj wielka góra, przez którą przed chwilą przejechaliśmy. Wokół rosną agawy, kaktusy. I tu jeszcze jakieś wielkie ala kwiaty. Ups.
Tam jest pionowo w dół droga. Patrz teraz ten zjazd. Tu w ogóle nie podają, ile jest nachylenia. Ale na szczęście mały ruch tutaj jest. O.
O. O.
A sześć to jest.
A to akurat autko.
<laughs> Ja się boję. Zamykam się. Ale czy hamulce to, to będą do czerwoności rozgrzane.
Tak?
No, a to mam bieg i cały czas nogę na hamulcu, nie? Ale
Ale jak tam ten ocean widać.
takie skaliste, nie? Te wszystkie te, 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 te skałki. Ale to są takie skały wulkaniczne, czy to są chyba normalne, nie? Takie granitowe, to nie są z wulkanu chyba.
Wyglądają jak jakieś granitowe.
O, i palemki tu sobie rosną na tych skałach. Palma na skale. Generalnie palma kojarzy się z plażą, a tu są palmy na skałach.
Zrób zdjęcie tej masce.
Znajdujemy się w wąwozie Masca, Barranco po hiszpańsku. Wąwóz po hiszpańsku jest Barranco. Jak na razie no, wygląda to pięknie. Wąwóz z palmami, agawami. Robi tutaj niesamowite wrażenie wokół skały. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Mamy założone kaski na głowę, ponieważ mogą tutaj spadać kamienie. Trasa bardzo ładna, fajnie nam słoneczko świeci. Tutaj idzie dzielnie Wikuś. Tam mamy u góry maskę. Palmy mamy wszędzie. Jak mogą w górach rosnąć palmy? To jest niesamowite. Zobaczcie to. Jakie monumentalne góry. Tak, niektóre przejścia są bardzo trudne. <laughs> Synek aż krzyczy. Co ty robisz, możesz mi powiedzieć? Zwariowałeś?
Milion subscriber! Let's go!
Let's go! Let's go and don't touch this tree. This palma tree.
Mamo, mamy bandaże i rozciąłem całą rękę. Wow.
Możesz się zachowywać? Dziękuję.
Nie prowadzić tam. Nie wiem, czy mogę.
Go! Go, gadżet, go!
Mamo, nie nagrywaj mnie, bo mnie stresują. Łydki mnie mamo bolą. Mamo, tu mnie boli. Tu mnie boli. Łydy mnie.
O ja cię.
Tu mnie boli.
Chyba założysz długie spodnie. Ładnie się opaliłeś wczoraj na Playa de las Teresitas. Tutaj na dole jest taka folia. Wiki, czemu ta folia tam jest?
Nie wiem.
No mówiłeś przed chwilą.
Tak.
Co, Wiki? Że jak co się stanie? Że jak ktoś spadnie, Wiki mówi, to go łatwo będzie zbierać.
Zobacz, jak ktoś spadnie.
Tu jest normalnie taka czarna folia, którą się używa pod, yy, pod rośliny, żeby nie rosły.
Tak, ale jak ktoś spadnie, to od razu się rozwali.
Więc...
Nie będzie go tak naprawdę trzeba zbierać, bo już nie będzie żywy. Ale jak, jak jeżeli tam by były chwasty, aby cię trochę uchroniły przed tutaj upadkiem i byś mógł przeżyć. I wtedy by mieli kłopot, bo musieliby się starać o ciebie. Aby im się nie chciało, nie? To jest akurat normalne. Dlatego pomyśleli i mniej roboty mają teraz. Dziękuję.
Nic innego oprócz kaktusów tutaj nie ma prawie. Albo wyschnięta ta. O, ucięte. Ucięte, tak. To... A myślisz, że da radę?
Myślę, że tak.
Ale myślisz, że da radę wrócić? Bo też mama ma coś... Nagrywasz to?
Tak. Myślę, że da radę.
A no.
Mama to jest bardzo dzielna dziewczyna.
No. Tylko żeby nie było tak jak tam. Jak w Chorwacji, że chce, ale nie może już, ale mega chce.
No. Wytłumaczymy jej to.
No.
Jem cukierkiem, nie? I, i co?
Ale co, zacząłeś się dusić?
Zadławiłem się. Zacząłem się dusić cukierkiem.
I co?
Szybko wrzuciłem kask, mamo, na ziemię, cały brudny z ziemi, ja trudno.
Czemu zrzuciłeś kask?
No bo tak szybko, bo myślałem, że się uduszę. Nie umiem nic powiedzieć. I?
Jejciu.
I?
Cukierek by cię załatwił.
I? Co?
Dobrze, dobrze, że to taki rozpuszczalny cukierek na szczęście, a nie jakiś landrynek.
No i szybko wyciągnąłem wodę, ale...
Ale widzisz, jakie cukierki są niezdrowe?
Mhm. Ale szybko wyciągnąłem wodę i mi przeszło. W sensie, nawet się nie napiłem, a mi przeszło.
Aha. Uratowałeś się.
A, to... Mówiłem, mamo, pamięć zmysł, to jest nieśmiertelne. W ogóle czemu jeszcze jedna pani wracała? Przecież to jest niewykonalne.
No przecież już chyba była na dole.
A jak to tutaj?
O tu chyba od ósmej wpuszczają.
To ona to zrobiła w trzy godziny?
No.
cztery kilometry w trzy godziny?
Może.
Ona chyba tu biegła.
Może.
A tu jest piękne miejsce. Zobacz, jak z przodu ładnie. Piękne miejsce. Nie?
Pięknie, beautiful.
No i te palmy.
Mamo, zimno mi jest. W ogóle tak mi dziwnie nogi bolą. Jem kolejnego cukierka, żeby się udusić.
Misiu, zjedz, ale żeby ci było słodziutko.
Kloś. Kolombloś.
Kogo my tu mamy?
Hej! Jesteśmy w komplecie.
Kolombloś.
Hej, spóźnieni, ale jesteście.
Ej, Kolombloś, bo ci, bo ci czapa
Ale fota będzie.
Ale
zwisa.
Stójcie tak.
już nie można zmienić, nie można już zmniejszyć.
Pokażcie buty.
Ale mam, zobaczcie, jakie mamy buty.
Po- pokażcie je tu bliżej.
Nówki. Patrz, bok.
A ja mam jakąś gąbkę w środku, to to nie ma.
No. Zobacz. Taki szos.
Takie buty. Proszę, jakie profeski.
Profesjonal.
O.
No, to w komplecie.
Wiki, stań tam na skalce. I zrobić tak.
Jesteśmy w wąwozie Masca. Znajdujemy się teraz w punkcie, który wygląda kapitalnie. Troszkę jak tutaj ustawimy tą kamerę, to widać jakby oczy i uśmiech tej maski.
Chodź powoli, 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 pójdziemy. I idziemy, ale idziemy.
Przyroda sform- zrobiła tutaj z kamieni ładne przedstawienie, ale w ogóle no niesamowicie są ustawione te kamienie. Będziemy szli tam do dołu.
Już idziemy.
No, halo.
Tam jest... Tam teraz ludzie idą. Fantastycznie to wygląda.
To macie kobietami tu.
Wow, a już jaka floda fajna. Zobacz, jak to ładnie. Do dołu, cały czas do dołu idziemy.
Wow.
Ale piękny wąwóz. Spektakularne miejsce. Cześć. Jak się idzie na tym trudnym szlaku?
Mega łatwo.
Na razie szlak jest łatwy.
Na razie. Zobaczymy, co będzie dalej.
Ale skala trudności jest trudna, więc zobaczymy.
A te okularki gdzie masz, misiu?
No to źle, że nie masz. Załóż sobie okulary. A żebyś nie połamał ich.
Uwaga, uwaga. Nie chyba się.
I w wąwozach nadal są palmy.
Masz się złapać tego.
Przechadzając się do wąwozem Masca, napotykamy naprawdę przepiękne palmy. Tutaj w tym miejscu akurat jest piękny wiaterek, jejku, jak fajnie chłodzi. Mamy małą palmę. Jak przyjdziemy może za kilka lat, to będzie taka wielka jak ta. Nie wiem, ile taka palma rośnie, ale ta tutaj w wąwozie wygląda majestatycznie. Dla nas, ludzi, którzy chodzą po Tatrach i no palmy kojarzą się tylko i wyłącznie po prostu z plażami i ciepłymi krajami, no to palma w górach, no to naprawdę robi wrażenie. Wąwóz jest niesamowity, jest bardzo wysoki. W miejscu, gdzie wcześniej pokazywaliśmy, same maski się pokazały, bo pewnie stąd jest nazwa tej miejscowości, Masca, od tej skały, która była przed chwilą. Tu nadal wchodzimy w skałę, ale oceanu nadal nie widać. Ale mamy chyba jeszcze przed sobą jakieś dwa kilometry do oceanu. Myślę, że jesteśmy gdzieś tak w połowie drogi. Tak sobie tutaj wędrujemy z chłopakami moimi w czwórkę.
Że za dużo, za, za dużo tego robił w życiu, że nie chciał i za dużo to robił. I po prostu robił to tak na przymus. I teraz już mu się nie chce po prostu. Ej, w ogóle wiesz, że te buty kosztują tak w Decathlonie pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt.
No? A tu ile to?
W Decathlonie to pięćdziesiąt, bo coś nie było, najlepiej ludzie się sobie
Może tam za mocno wchodziłeś, musisz delikatnie.
Nie, bo to na samym początku było, to było na tych schodach. Jakby to było, nie wiem, co to
Takie tutaj przejścia po łańcuchach. Ale tu mamy bardzo fajne miejsce. Może przejdę trochę, bo tutaj światło świeci. Zobaczcie, jaki trąba słonia albo ogon słonia. Tutaj mamy zejście. I tu mamy łańcuchy. I czekamy teraz na chłopaków.
Łap się tutaj. Ej, w ogóle Kacper stwierdził, że chce, chce, żeby się nazywał Gringlish.
A co, czemu? Czemu go denerwujesz? Chodź już. Chodź.
Bo go kocham.
Dobra, nie będzie. Pokaż się, Kacper.
No to zdjęcie.
No to stój tam.
Mamusią.
Jo. No chciałam to nagrać, jak idziesz po łańcuchach.
Tam jeszcze będą takie strome te.
Tak?
No.
O.
I najgorzej, że w słońcu.
Tak? No właśnie, coraz cieplej jest.
Mhm.
Coraz cieplej.
Szkoda, że się nie można kąpać.
Szkoda, że tu nie ma wagoników. Na dół to okej. Schowam ten tutaj.
Odwróć się, Kaja.
Tato, bo mnie pięta boli.
Myśl sobie o tym, jak
To my dopiero cztery przeszliśmy?
Zostały nam ostatnie trzysta metrów do plaży. Naszym oczom ukazało się, ukazał się ocean i łódki parkujące.
Ale
Już bliziutko jesteśmy.
Bo...
zero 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 jeden.
Czemu?
Nie wiem, wyłączę się.
Musisz się dowiedzieć.
Nie, wyłączę się. Wiem, że się wyłączył.
Ale dlaczego?
Nie wiem, ale wiem, że się wyłączył.
Tato, zapytaj taty.
Ale po co ci ten internet do tej godziny?
No chłopie, potrzebny jest.
No ale będziesz więcej spał, Przemian.
No nie.
Ale
Patrzcie.
Ja nie lubię spać.
weź to... Ale weź to na... To na...
No co, idziemy?
Weź to na logikę.
Gdzie jest mój internet?
Ja chcę iPhone'a!
Ja chcę do oceanu.
A ja chcę
Of silence. Fool said I, you do not know. Silence like a cancer.